Park naukowo-technologiczny to najlepszy adres w Ełku dla młodych firm szukających miejsca na lokalizację swojego biura i rozwoju produkcji. W nowoczesnym budynku przedsiębiorcy mogą na preferencyjnych warunkach wynająć cztery hale produkcyjne i dwanaście w pełni wyposażonych biur. Park stanowi ważny element rozwoju przedsiębiorczości, budowy systemu innowacji i stymulowania zatrudnienia w Ełku. Zlokalizowane tu firmy wdrażają do produkcji oryginalne rozwiązania, które szybko znajdują nabywców w kraju i za granicą. Rozwijające się przedsiębiorstwa tworzą atrakcyjne miejsca pracy w ciekawych branżach. Pracownicy Technoparku oferują firmom na początkowym etapie rozwoju wsparcie doradcze w poszukiwaniu nowych rozwiązań technologicznych, rozwoju produktów i działań marketingowych. W najbliższym czasie zostaną uruchomione dwa laboratoria, które świadczyć będą usługi dla przedsiębiorców. Inwestycja kosztowała niemal dwanaście milionów złotych, z czego ponad cztery i pół miliona pochodzi z unijnej dotacji w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury.